Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pogadamy sobie o Elite Barbariankach, o tym, czy są za mocne, o tym, czy są za słabe, o tym, czy powinny być mocne. Według mnie nie powinny być mocne, dlatego że są po prostu irytujące. Natomiast generalnie sobie nimi zagramy na Classical Challenge'u, dlatego że jest najtańszy. I sprawdzimy sobie, czy ten deck, to jest Bridge Spam z Elite Barbariankami, sobie dobrze poradzi. Ale warto sobie jeszcze na początku powiedzieć, w jaki sposób te Barbarianki się w ogóle zmieniły. Także tak, mają znacznie większe obrażenia niż wcześniej, co sprawia, że są strasznie irytujący. Natomiast są też znacznie wolniejsi, co oznacza, że są w teorii prościej do skontrowania. Generalnie bardzo fajnie teraz się sprawdza na przykład przeciwko Royal Giantowi, który ma dużo HP po prostu. Oni potrafią go zbić i zrobić ładny kontratak. I to bardzo ładnie wygląda. Natomiast teraz już na serio przejdziemy do meczu. Także zaczynamy tutaj powoli Magic Archerem z tyłu. Generalnie ten deck wziąłem z aplikacji deckshop.pro. Tam generalnie sprawdziłem, jakie są mniej więcej decki z Elite Barbariankami, dlatego że o tym chciałem zrobić odcinek i ten wyskoczył i uznałem, że jest spoko nawet, także sobie go wziąłem. Sprawdziłem i okazuje się, że całkiem ładnie działa, także po prostu będziemy nim grali. Widzimy, że przeciwnik ma Double Prince'a, co będzie dla nas problemem, dlatego że nie mamy żadnych władców na przykład, ani żadnych szkieletonków, ani żadnych goblinków. Nie mamy żadnych swarmów, tak bym powiedział, także bardzo trudno będzie nam skontrować tego Prince'a. Chyba że będziemy kontrowali go Elite Barbariankami, co też może być złe, dlatego że one są drogie. Natomiast my zrobiliśmy kontratak Elite Barbariankami, trochę to nie wyszło, natomiast przeciwnik powiedzmy, że zmarnował to masę eliksiru, także powiedzmy, że jest ok. Także tak, nasza wieża jest już praktycznie nieżywa, mamy 400 HP, natomiast wieża przeciwnika też jest bardzo mocno osłabiona, także jest jakaś nadzieja. Generalnie z tym deckiem nigdy nie warto się poddawać, to jest trochę tak jak z lawą, że jeden dobry atak Elite Barbariankami i mamy po prostu po wieży i jest po wszystkim, także pod tym względem bardzo lubię ten deck. I atakujemy, najlepiej atakować myślę, że tutaj na dwie wieże, dlatego że wtedy znacznie większe są szanse na to, że przeciwnik po prostu się nie wybroni. Przeciwnik ma określoną liczbę kontr i generalnie chodzi nam tutaj o to, żeby atakować. Mamy trzy karty, które atakują de facto, nawet cztery, jeśli liczymy jeszcze Cannon Carta. Więc jeśli damy wszystkie cztery w jednym, jedna po drugą, to w końcu przeciwnik nie będzie miał jak się bronić i po prostu się przebijemy. I taka jest idea tego decku. A oprócz tego zależy nam oczywiście jeszcze na tym, żeby Magic Archer w razie czego dobijał do wieży, dlatego że czasem nie mamy jak się przebić i Magic Archer jest jedynym sposobem, żeby zadać jakieś obrażenia. Tutaj ładnie atakujemy na dwie wieże jednocześnie i widzicie, przeciwnik po prostu tutaj nie ma kontr, tak jak już mówiłem wcześniej. To jest po części ryzykowna strategia, dlatego że ryzykujemy to, że osłabimy bardzo mocno obie wieże, a nie zniszczymy żadnej. Natomiast to jest ryzyko, z którym musimy się pogodzić z tym deckiem po prostu.
Oprócz tego przeciwnik, jak widzicie, atakuje nas Giantem, natomiast nasze barbarianki nawet tutaj ładnie raczej się sprawdzą i nawet ładnie zniszczyły tego Prince'a, także bardzo ładnie to wygląda, powtarzam się, ale trudno. Ale teraz na szczęście mamy szansę na kontratak, także lecimy ze wszystkim na obie wieże i nasze jednostki na szczęście po części doszły do wieży, oczywiście nie wszystkie, natomiast jedna z wież ma już tylko 260 AP, także jeszcze Magic Archer i to zostało prawie już dobite. Zostało 39 HP na wieży przeciwnika. Także okej, zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Mamy Elite Barbarianki, które tam chronią. Przeciwnik ma Minera, także on na pewno za chwilę będzie próbował dobić nam tą wieżę. Natomiast zobaczymy, kto będzie pierwszy. I nam zostało 4 HP na wieży. Także mieliśmy tutaj ładny, bardzo bliski mecz, także super. Myślę, że na początku mogłem po prostu bronić się Elite Barbariankami przeciwko tamtym Prince'om i wtedy już od początku być może miałbym jakąś przewagę, nie wiem. Myślę, że następnym razem spróbuję po prostu taką strategię i zobaczymy, co zadziała, jak będę grał jeszcze kiedyś tym deckiem. Natomiast trudno. Jesteśmy w kolejnym meczu i znowu na początku zepsułem. Zaatakowaliśmy na dwie wieże i przegraliśmy po prostu z zapisami. Przeciwnik ma też kontratak. Mamy e-barby, także miejmy nadzieję, że po prostu to skontrujemy i my tym razem będziemy mieli jakiś kontratak. Miejmy nadzieję, że przeciwnik po prostu tutaj zmarnuje eliksir. Przeciwnik ma tutaj jeszcze Fishermana, natomiast myślę, że łatwo go skontrujemy. Miejmy nadzieję, że tutaj dobijemy tego Fishermana, udało się ładnie zbić. Przynajmniej jeden barbek dobił do wieży. Także mamy już minimalnie większe obrażenie niż przeciwnik nam zadał z tego kontrataku, także ładnie to wygląda. Jeśli ktoś ma Royal Gianta, to macie po prostu bardzo ładną na niego kontrę. Oprócz tego my atakujemy bandytką, to nie wyszło, natomiast przynajmniej Magic Archer będzie miał parę hitów na wieży i będzie trochę więcej obrażeń. Nie za dużo, natomiast powiedzmy, że trochę. My dajemy Huntera, dlatego że przeciwnik też dał Huntera, więc dlaczego nie? Oprócz tego mamy oczywiście tutaj wsparcie wieży, więc nasz Hunter przeżył. I okazuje się, że przeciwnik ma też Giant Skeletona. To nie powinien być problem, dlatego że mamy Cannon Carta i w razie czego jeszcze mamy e-barby na Royal Gianta, także powinno być spoko. Zawsze w takiej sytuacji staram się zachowywać te e-barby lub barby w moim normalnym decku właśnie na takiego Royal Gianta. Dlatego, że jeśli po prostu go skontrujemy, to przeciwnik nie jest w stanie zrobić i po prostu musimy się jeszcze przebić, natomiast jest zdecydowanie łatwiej. I atakują nasze barby. Jak widzicie, te zapisy praktycznie w ogóle tutaj nie miały szans. Nie wiem, po co przeciwnik je dał. Zmarnował tutaj masę eliksiru, jego wieża i tak już została zniszczona, także nasze e-barby kosztowały 6, przeciwnik to skontrował za 6 i jeszcze stracił wieżę. Także bardzo nam się to opłaca. Wypadałoby jeszcze zbić tą drugą wieżę dla świętego spokoju, natomiast to jest przykład, w którym mamy taki deck, że przeciwnik po prostu nie potrafi się nijak przebić.
A barby mają na tyle duże obrażenia, że Royal Giant nic nie zrobi. Skeleton Giant też nic nie zrobi, także można powiedzieć, że zawsze będzie taki matchup, w którym nie ma żadnych szans. Natomiast to jest bardzo taki matchup i myślę, że barby po prostu powinny mieć trochę mniejsze obrażenia i powinny być trochę bardziej ofensywne, a nie defensywne i jeszcze ofensywne. A tak byłoby zdecydowanie bardziej zbalansowane. Barby to jest w gruncie rzeczy karta, która przez bardzo dłuższy czas była kartą, której używali tylko na niższych ligach i tylko jeśli ktoś ma 13 levele walcząc z 11 levelami. I nikt w wyższych ligach tym nie grał, dlatego że to było bezużyteczne. I przyznam się szczerze, że dobrze wtedy było, dlatego że jak widzicie, jeśli one są zbyt potężne, to one po prostu niszczą wszystko to, co się rusza i to nie jest ani trochę zbalansowane, także ja wolę, żeby ich nie było w mecie. No, tym bardziej teraz będą jeszcze dominowały na niższych arenkach, dlatego że no, są po prostu irytujące, jeśli są zbalansowane, w cudzysłowie. Nie uważam, że teraz są zbalansowane, natomiast są bardziej zbalansowane niż były wtedy i niszczą wszystko, co się rusza po prostu. Ale mamy 8 wygranych, także przechodzimy do już chyba ostatniego meczu w tym odcinku. Także widzimy tutaj, że przeciwnik ma Valkyrię, my tu jeszcze damy Magic Archera, którego damy w trochę złym miejscu, natomiast to już trudno. I przeciwnik ma lawę. To może być dobrze i to może być źle, dlatego że my najpewniej nie będziemy mieli jak go kontrować, natomiast on również nas nie. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Także atakujemy Elite Barbariankami, miejmy nadzieję, że nie ma na to kontry. Choć jednak ma. Tak więc ma guardsy. Co trochę komplikuje nam sprawę, natomiast my też mamy naszego Huntera, w związku z czym on nie był w stanie w gruncie rzeczy tutaj zrobić jakiegoś dużego ataku. I nie jest aż tak źle. Jakoś z tym Inferno Dragonem będziemy musieli sobie poradzić i to raczej będzie problem. Największy z problemów, który mamy tutaj aktualnie, dlatego że Heal Spirit tutaj ewidentnie nie wystarczył. I to już jest po naszej wieży. Także nie za ładnie to wychodzi. Znowu od razu to zepsułem tutaj. Natomiast trudno, gramy dalej. Mamy deck, w którym możemy bardzo szybko zniszczyć wieżę, jeśli przeciwnik jest nieuważny. Także znowu atakujemy barbami, dajemy jeszcze w razie czego z tyłu tego Magic Archera, żeby tam wszystko podobijał. On też ładnie posłabia nam wieżę. I udało się dobić do wieży, natomiast w gruncie rzeczy zmarnowaliśmy trochę eliksiru tutaj. I Magic Archer dobija do wieży i mniej więcej powiedzmy, że się obrażenia wyrównują powoli. Natomiast jeśli tak utrzymamy, to powinno się dać zbić jego wieżę. Także teraz musimy atakować dwie wieże naraz, dlatego że przeciwnik już jedną nam zbił. I teraz tą drugą wieżę już przeciwnik praktycznie chyba ignoruje, mi się wydaje. Nie ignoruje, dał tam Valkyrię, natomiast prawie ignoruje. Także my teraz po prostu będziemy atakowali barbankami na jedną z tych wież, na drugą zrobimy też spam i spróbujemy jakoś to wygrać. Myślę, że taka będzie tutaj strategia. Oprócz tego dajemy Cannon Carta, tak żeby on atakował tą drugą wieżę, a jednocześnie żeby był na tej pierwszej wieży, tak jakby, żeby chronił tą pierwszą wieżę.
Oprócz tego tamte guardsy poszły w nie tą stronę, którą miały iść, tak więc nam się udało ładnie przebić. I niszczymy drugą wieżę przeciwnika praktycznie. Lawa co prawda się na nas skupiła, natomiast my tam mamy barbarianki i bardzo ładnie udało się tą wieżę zbić. Także dwie wieże przeciwnika zbite, my teraz po prostu musimy się bronić. Okazuje się, że przeciwnik ma też balona. Bardzo często ostatnio widuję takich, w których właśnie nie ma balona i miałem nadzieję, że tutaj nie będzie tego balona, natomiast okazuje się, że jednak on był. A my już zmarnowaliśmy wszystkie nasze kontry przeciwpowietrzne, których mamy tutaj strasznie mało niestety. Mamy tylko dwie karty, które potrafią atakować powietrzne karty i dodatkowo nie mamy żadnych speli, więc lawa potrafi być problemem i z graniem z lawą jest tak, że po prostu musimy zrobić atak i tyle. I liczyć na to, że zniszczymy wieżę przeciwnika szybciej niż on nam. I tym razem ewidentnie to nie wyszło. Tak więc generalnie myślę, że ta karta jest w gruncie rzeczy nie aż tak bardzo niezbalansowana, choć jest bardzo mocna jednak. Widzimy to po tych meczach, że po prostu bardzo szybko niszczy tę wieżę. Na pewno jest irytująca, dlatego że bardzo szybko jest w stanie zniszczyć wieżę. Tak znikąd po prostu pojawiają się airbarby i po prostu niszczą ci wieżę, jak nie masz eliksiru. Myślę, że nie wszystkie karty, które są irytujące, trzeba nerfić. Na pewno wiele osób powie, że balon jest irytujący i też zasługuje na nerfa. To w gruncie rzeczy jest prawdą. Balon jest bardzo irytujący, potrafi być bardzo irytujący. Ale balona w gruncie rzeczy moim zdaniem łatwo skontrować. Na przykład chociażby minionkami czy batsami za 2 eliksiru. Elite Barbarianki nie aż tak łatwo. Dodatkowo Elite Barbarianki potrafią też bronić. Balon nic nie zrobi na obronie. Także myślę, że taki mały nerf by się przydał. Przynajmniej. Generalnie możecie powiedzieć w komentarzach, co o tym sądzicie, czy one powinny dostać nerfa, czy nie. Natomiast to tyle z mojej strony. Widzimy się w następnym odcinku.